Muszę Wam to pokazać, bo to jest wyjątkowo dziwne, ale pasuje mi to do rozpoczęcia filmu. Widzicie tego typa? Idzie sobie normalnie, centralnie, formalnie, na bosaka. No nieważne, witajcie, cześć i czołem, uszanowanie. E, witam Was ponownie z Wodżem w tle. Pierwsze przebłyski e, wiosny, do której jeszcze troszkę nam zostało, bo przecież ponad miesiąc e, tak naprawdę, ale e, trzeba czerpać ile się da z tego, co nam przyroda daje, tudzież pogoda daje. E, I jeszcze tydzień, zapowiadałem to w poprzednim odcinku, ale jeszcze tydzień i będzie bardzo ciekawa rzecz do pokazania Wam. I to na, znowu ciekawy projekt po prostu będzie sfilmowany przeze mnie i Michała. Także e, zapraszam za mniej więcej tydzień, dwa maksymalnie. Nieważne. Dlaczego zaczynam z Wodżem? Po raz kolejny zresztą, ponieważ chciałbym tutaj odpowiedzieć Wam na dwa pytania. Jedno takie najbardziej istotne, najczęściej pojawiające się, zwłaszcza ostatnimi czasy, to jest kwestia mapowania tego silnika. Czy to ma duży e, przyrost mocy, możecie liczyć. I mam wrażenie, że ludzie, którzy pytają, to są za przeproszeniem tacy, wiecie, Janusze biznesu. O, kupię sobie Chińczyka po taniości, e, odblokuję go i będę miał Tenerę w, w tanich pieniądzach. Nie, e, nie będziecie mieli Tenery w tanich pieniądzach. Czy coś zmienia mapa w tym silniku? Bardzo dużo zmienia w tym silniku, ale to najpierw trzeba sobie odpowiedzieć na to, co chcecie od silnika, bo ja zawsze to powtarzam, to jest jednocylindrowiec, który powstał w dziewięćdziesiątym drugim roku i jest w bardzo mało zmienionej formie produkowany do dnia dzisiejszego. Ok, ma wtrysk, został wygładzony, ale to dalej jest duży singiel, który lubi wibrować, który ma bardzo wąski zakres wysokiego momentu obrotowego i, i trzeba wiedzieć, jak to wykorzystać, trzeba wiedzieć, po co Wam to jest. Czyli jeśli jeździcie turystycznie, spoko, ten motocykl da radę, nawet zblokowany. Jeśli chcecie się pobawić w terenie, no to będzie naprawdę przyjemność jeździć takim motocyklem, zwłaszcza odblokowanym, ale dalej jest to specyfika i siadając na niego i na inne cywilizowane, współczesne maszyny, to jest drastyczna różnica. Najlepszy przykład pięć dwa pięć D S X, jego młodszy brat, z mniejszą pojemnością silnika, tak naprawdę ma dokładnie tą samą moc, bo został przewidziany na te same, na te same prawo jazdy. I w jeździe takiej codziennej są zdecydowanie fajniejszym wyborem do sześćset pięćdziesiąt. Ale nie dadzą tyle frajdy z jazdy, im bardziej chcecie się zapuszczać na boczne drogi. W związku z powyższym tutaj wchodzi D S X, który na dzień dobry, nawet zblokowany, ma dużo wyższy moment obrotowy. Po odblokowaniu ten moment obrotowy potrafi wzrosnąć tam do sześćdziesięciu ośmiu niutonometrów. Ja nie wiem, ile mam, W tym momencie na odblokowanym silniku. Nie kwapiłem się, żeby od-, sprawdzić to, wyhamow-, schamować go. Pewnie prędzej czy później to zrobię, ale wiecie, szczerze, no cyferki nie są mi do szczęścia potrzebne. Fakt, jak założyłem odblokowany moduł, nie zauważyłem różnicy dużej, znaczy byłem zdziwiony, bo kurde, włożyłem tysiaka, nie czuć aż tak różnicy takiej drastycznej, natomiast jak pojeździłem już te kilka kilometrów, <laughs> to im bardziej luźna nawierzchnia, tym więcej frajdy to daje i tym bardziej widać różnicę, jak le-, jak o ile lepiej wstaje ten silnik z dołu. W dodatkowym zakresie obrotów tam się może dużo nie zmieniło, no ale jest taki wyrywny, no co tu dużo mówić. Nawet dzisiaj jeżdżąc po mieście gdzieś tam e, szybko e, przyspieszałem nieuważnie, za szybko puściłem sprzęgiełko i już koło idzie w górę. E, także no, no jest, tak, jest ten potencjał do takiej zabawy właśnie stricte em, em, turystycznej, nastawionej na luźne nawierzchnie albo na jakieś tam delikatne skoki, wygłupy i tym podobne inne rzeczy. Em, ale w, i w trasie po prostu je, jadę szybciej, a, a mniej męczę silnik i mniej on spala fizycznie. Także to też jest taki dodatkowy plusik. Ale tak jak mówię, no nie, nie nastawiajcie się, że zaraz to będzie piekielny, du-, piekielnie duży przyrost mocy i będziecie mogli konkurować z Tenerą. Na przykład nową, tak, T siedemset. No nie. Zaczął już motocykl mi wyje, jak tylko do niego się zbliżyłem, a to dlatego, że założyłem mu ten bezkluczykowy dostęp. Patrzcie na to. Zamknięty. O. Właśnie się otworzył. Cyk. I mamy to. <laughs> Czaderskie rozwiązanie, co? Pozazdrościłem modelowi dziewięćset, temu nowemu. O, i cyk. I się sam wyłączył. Alarm zabezpieczył. Jakbym chciał, to mogę sobie jeszcze odpalanie dolne zrobić, ale tego robić nie będę, bo to zbędne. Chodziło tylko o to, żeby nie mieć przy sobie kluczyków za każdym razem. E, no i, i tyle. Żeby było.
Tutaj jest ten przycisk do włączania zapłonu, ale mam też stacyjkę klasyczną, jakbym sobie chciał z niej skorzystać, to nie ma problemu. Druga rzecz, o którą mnie często pytacie, a to trochę już podchodzi pod lokowanie produktu, co mówię o, o, oficjalnie, czyli to, co tutaj widzicie, to jest ładowarka indukcyjna firmy S P Connect, która to w zeszłym roku podesłała mi swoje urządzenie, znaczy zestaw taki startowy, że tak powiem.
Natomiast dlaczego mi się to podoba, dlaczego Wam to pokazuję, bo jakby nie muszę Wam tego pokazywać, dostałem po prostu tak, żeby używać sobie przez sezon i, i zobaczyć dalsze akcesoria. Natomiast wiem, że i tak będziecie pytali, dlatego e, dlaczego jest fajny? Bo przykładam telefon, przekręcam i on już jest e, zmontowany. Dodatkowo jest ładowanie indukcyjne, nie musi być, ale można sobie dodatkowo dokupić. I już mi się telefon ładuje po odpaleniu motocykla. Nie muszę żadnych kabli, niczego to kompletnie podłączać. To robi się całkowicie automatycznie, bez jakby dodatkowej ingerencji. I to mi się bardzo, ale to bardzo w tym systemie podoba. A teraz dostałem jeszcze na przykład statyw dodatkowo do, do tego systemu. To też jest elegancki, bo działa oczywiście z tym etui. I no, na pewno wykorzystam niejednokrotnie, bo często tak jak teraz z ręki nagrywam i, i wiecie, to ta łapa przy takich ujęciach troszkę się męczy. No. A jeszcze jak już jesteśmy przy Voge'u, to troszkę się pozmieniało, a właściwie kolorek się zmienił. W lakiernika się pobawiłem, proszę bardzo, jest teraz tak spójnie, cały czarno-niebieski. Jeszcze będą takie, a dodatki jeszcze się pojawią, ale to wkrótce. No i um, ten tył, o ile wydech się bardzo ładnie sprawdza, fajnie brzmi, nie jest upierdliwie, nie jest upierdliwie głośny, no to muszę to poprawić, bo <laughs> no, trochę wieśniacko to wygląda, nie, nie przymierzając, a przede wszystkim jest strasznie niesymetryczne i denerwuje mnie to. No i to tyle tytułem wstępu, bardzo długiego wstępu. Jedziemy z kolejnym bitem. Pierwsze odpalenie Junaczka R A W sto dwadzieścia pięć. Jakby ktoś był ciekawy, jak brzmi maszyna, to nie ma tu żadnego spektakularnego dźwięku wydechu. Od brzmi tak jak każdy inny e, motocykl sto dwadzieścia pięć, zwłaszcza z tym silniczkiem.
Paruje, tudzież wypala się właśnie wydech i, i ten tłuszcz z rąk, z, z palców chociażby, który na nim zostawiłem, nieważne. Odpaliłem go i była su- mały surprise, bo pracował bardzo nierówno. Kontrolka wtrysku zapalona, więc sobie podłączyłem tak na szybko komputerek. Chociaż nie był on wymagany, bo tak naprawdę wystarczyło sprawdzić wszystkie połączenia, czy są poprawne. Czujnik, e, czego to był? E, temperatury powietrza był odłączony i stąd problem. Natomiast wspominałem już w pierwszym filmie, który nagrywałem o tym sprzęcie, że jest tutaj wtrysk Boscha, co mnie bardzo zdziwiło, że jest to dość droga jednostka. Taka sama jak mam na przykład w Voge'u D S X sześćset pięćdziesiąt, prawda? I tutaj mamy bardzo podstawowy zestaw wskaźników, właściwie prędkościomierz, kontrolka wtrysku, długie kierunkowskazy i rezerwa, czyli nic nadzwyczajnego, specjalnego. Natomiast w związku z tym, że jest tutaj zastosowany Bosch, to zobaczcie na informacje, które się pojawiają tutaj w, w tym komputerze, który ten komputer dostarcza. Jest to między innymi przepływ paliwa, spalanie chwilowe i no, total consumption jakoś to mi nie, po, nie pokazuje, ale jest całkiem spora ilość informacji dotyczących tego silnika. Niemniej jednak do czego dążę, że jakby zastosować tutaj odpowiedni komputer pokładowy pod O B D, to bez problemu jesteśmy w stanie wyciągnąć z tego motocykla informacje właśnie na temat spalania. Tak samo jak ma to w Voge'u właśnie wykonane. To jest taka, wiecie, taki detal i mało kto będzie pewnie z tego korzystał, ale jakby ktoś chciał sobie ten motocykl, licznik jakby stuningować, założyć coś ciekawszego, a jest to banalnie proste, bo mamy przecież tutaj najzwyklejszy w świecie, najprostszy możliwy e, ślimak prędkościomierza, także absolutnie każdy e, licznik tutaj taki analogowy będzie pasował. Albo właśnie taki podłączany przez O B D. Dobra, tyle to tak na... Dobra, mam jeszcze jedną ciekawostkę dotyczącą tej oto maszyny, którą już przecież dobrze znacie. Zrobiłem kolejne parę dziesiąt kilometrów, dosłownie osiemdziesiąt chyba osiem według licznika, ale po wymianie zegarów, chyba już to pokazywałem, po wymianie zegarów muszę skalibrować tutaj raz baterię, dwa licznik, tak żeby pokazywał poprawne prędkości znowu, bo teraz mocno zawyża i prędkość maksymalna wzrosła do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Oczywiście fizycznie jedzie nadal sto dziesięć i dlatego też tam wyrzuca błędy z A B S-em, mimo że ten A B S działa. No ale nie, nie o to, nie o tym dzisiaj, nieważne. Pojeździłem sobie po Warszawie i stuknąłem sobie trasę, gdzie wiedziałem, że mam mniej więcej czterdzieści, e, chyba dwa albo trzy kilometry w jedną stronę.
Przy zasięgu tych około stu kilometrów powinienem spokojnie wyrobić, ale oczywiście jak to ja, zamiast oszczędzać prąd, to cały czas na pełnym gazie, praktycznie na obwodnicę dwadzieścia kilometrów pełnym gazem do stu dziesięciu, wyprzedzałem wszystko jak leci i dojechałem na miejsce, miałem czterdzieści osiem procent baterii. O kurde, trzeba będzie jechać delikatniej, żeby dojechać do domu. Natomiast przecież po co mam jechać wolniej, skoro w tym pięknym motocyklu mam coś takiego jak ładowarkę. O, muszę to otworzyć. Kurde. Mam gniazdo ładowania kategorii chyba drugiej. To się nazywa jakoś tak, nieważne. I mam masę ładowarek po drodze, z których szybkich ładowarek, w których mogę się w po prostu komfortowy sposób naładować. Przypójść sobie na szamkę, tam piętnaście dwadzieścia minut, doładuję te dziesięć procent baterii i, i mogę śmigać dalej bez ograniczeń prędkości. Podjechałem na Orlen. Jest ładowarka puściutka, jest gniazdo pasujące, no ale przykro nam, proszę pana, proszę zainstalować aplikację. Po zainstalowaniu aplikacji proszę podać swój numer karty kredytowej, żebyśmy mogli pana skasować za tankowanie, tudzież ładowanie. I tak myślę sobie, kurde, naprawdę? Czy to jest takie trudne? Nie mogło być to na zasadzie prepaidu, tak jak, nie wiem, na każdej innej samoobsługowej stacji e, paliw, ładowania, że bez podawania karty tylko deklaruję kwotę, płacę za tą deklarację i potem ściągają mi z karty dokładnie tyle, ile zatankowałem. Dlaczego tutaj tego tak nie ułatwili? Ale może to tylko Orlen. Jadę na kolejną stację pod Harley'a. Cholera, dokładnie to samo. Dobra, nie ma, nie ma przebacz, trzeba się doładować. Kartę sobie skonfigurowałem, chociaż nie miałem przy sobie portfela, było to trudniejsze, ale dobra, dałem radę. Kartę sobie podpiąłem pod aplikację, podłączam. Kurde, nie działa, nie chcę się, nie, nie dogaduje się z moim motocyklem dana ładowarka. Okej, spoko, jadę do Greenwaya. Tam powinno to działać. Pojechałem do kolejnego właśnie Greenwaya. Zanim aplikacja, co ciekawe, można się rejestrować, znaczy można tam ładować jako gość, ale nie wiem dalej, jak działa kwestia płacenia, ponieważ nie byłem w stanie wytrzymać i wyczekać, aż mi aplikacja się ściągnie. Potem uda się zalogować na stronę bez logowania kogoś, także w ogóle jakiś absurd. Pojechałem dalej, jadąc trzydzieści pięć czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, nie już nie autostradą, ale bocznymi drogami. I dojechałem, dojechałem na, na spokojnie, ostatnie kilometry już sobie pozwoliłem, no bo miałem jeszcze sporo zasięgu, dojechałem przy siedmiu procentach czy sześciu procentach i co ciekawe, na trzecim biegu, który pozwala mi się rozpędzić do maksymalnych prędkości, już odcinało silnik. Na drugim biegu, jak jechałem, czyli tym do siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, jechał bez najmniejszego problemu, cały czas z pełną mocą do tych siedmiu procent. Jak spadło na sześć procent, też zaczął, zaczął, znaczy odłączył mi silnik, no ale tu już Momentem pędu dojechałem, doturlałem się pod firmę. Jakbym delikatnie, wiecie, używał gazu, to spokojnie te ostatnie pięć procent bym wykorzystał. Aczkolwiek baterie litowo-jonowe raczej nie lubią, jak się wykorzystuje je od zera do stu i ładuje do, zawsze do stu. E, takie krótkie ładowania, szybkie wcale nie są takie złe dla tej baterii. E, no ale właśnie, kurczę, nie mam nic do pojazdów elektrycznych. Bardzo mi się podobają pojazdy elektryczne. Uwielbiam ten pojazd elektryczny, bo fajnie jeździ, nadaje się na jakieś delikatne boczne dróżki, albo nie boi się bocznych dróżek, jakichś, wiecie, takich szutrów, nie mówię tu o jakimś ostrym terenie. Mm, daję sobie radę w takich warunkach, e, nawet z gniazda w domu, tego, tej ładu-, tym, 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 o tym, o tym kabelkiem, który tutaj mam, on się ładuje w ciągu trzech i pół godziny do stu procent. Spoko, to nie jest tak, no tak źle. Mm, tym bardziej, że doładowujemy małe ilości na, wiecie, często dajmy na to. Także to już nie jest problemem. Ten zasięg tutaj do latania wokół komina spokojnie by wystarczył i to mamy takie osiągi, że myślę, że ta pięćset spokojnie spod świateł zostanie w tyle za takim elektrykiem. Więc naprawdę fajnie się tym jeździ, tylko kurde, z każdej strony bombardują nas elektrykami, z każdej strony zachęcają nas do elektryków, ale summa summarum chcecie się naładować na przykład i kurde jest problem, bo tutaj daje nam aplikację, znaczy zainstaluj naszą aplikację, podaj kartę płatności i tak dalej, i tak dalej. Jak to, jak oni sobie to wyobrażają, że co ja będę miał dziesięć aplikacji w telefonie, żeby móc się naładować na, na stacjach ładowania? To jest nonsens totalny. Kto i po co nad tym myślał? O co tutaj chodzi? Ja rozumiem, że to jest, żeby ściągnąć klienta do swoich stacji, ale to jest bez sensu. Ja chcę jechać na dowolną stację i na tej dowolnej stacji móc się naładować, a nie wyszukiwać akurat tylko tych, do których mam aplikację. A tym bardziej, że jestem na tyle dziwnym człowiekiem, że używam niejednokrotnie jeszcze telefonu na przykład BlackBerry, który no nie wspiera żadnej aplikacji um, androidowej, ani iPhone'owej, ani żadnej innej, bo ta platforma już oficjalnie została wycofana z użytku. I co? I wtedy jak mam się naładować? Jak nie mogę zapłacić pieniędzmi, ani kartą, ani niczym innym. Bez sensu. No ale sama jazda sprzętem jest naprawdę luks i, i, i jest fajnie. Póki ładuję w domu. Chociaż już mam um, aplikację jakby stworzoną, znaczy mam już tych kilka aplikacji zainstalowanych siłą rzeczy, niestety, e, i przy najbliższej okazji, jak pogoda pozwoli, jadę i będę próbował, na których się mogę naładować, na których nie mogę się naładować i czy tylko ta Harley'a nie chciała współpracować z moją ładowarką, znaczy z moim motocyklem, czy było za zimno, nie chciał się naładować i nie chciał się połączyć, nie wiem, to się okaże. No, dobra, tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć i tak jak mówię, wrócę już niedługo z bardzo fajną rewelacją wręcz.